Siema, jestem Pablo i zapraszam was na kolejny, już dwunasty odcinek serii Pokemon Fire Red. Mi się save zepsuł pewnie, jak wiecie, no i musiałem wszystko od początku tutaj dochodzić, no ale chyba jest spoko. Nie ma żadnych e, takich urywek ani nic. E, ostatnio do Cerulean City doszliśmy, no i e, widzimy zespół R. Nie wchodź nam lepiej w drogę. Czyli widać, zespół R opanował to miasto, czy co? My idziemy tutaj, bo tu jest Pokémon, którego można, można dostać Pokemona Eevee typu normalnego, który może ewoluować w kamiennego, kamiennego, lodowego, lodowego, typu mrok, typu psychiczny, typu wodnego, elektrycznego i ognistego, ale te, ale dopiero w, w późniejszych seriach. W Fire Redzie nie może, w Fire Redzie może tylko za pomocą kamienia ewolucji w ognistego, wodnego i elektrycznego, a w późniejszych dopiero generacjach może ewoluować także w y, tamte, co wcześniej mówiłem, te lodowe i tak dalej, ale tylko w szczególnych miejscach, za y, kiedy ma się szczęście. Właśnie, Eevee, ja będę go nosić, wypadło na to, że będzie Pokémon to elektryczny, że na elektrycznego będę go szkolić. Yy, czyli kupimy yy, kamień ewolucji elektryczności. <clears throat> To mój no, nie ma co tu mówić. Tu warto wejść, bo tutaj mamy taką starszą panią, no Clefairy. Yy, nie powinieneś wydawać pieniędzy na napoje, spróbuj tego. I otrzymaliśmy tię, czyli herbatę. Ja próbuję właśnie to nagrać już czwarty raz, czyli chcę się spieszyć, bo mi się nudzi to. Nagrywam czwarty raz ten sam odcinek, bo coś, jakieś błędy mi wyskakują. Mam nadzieję, że teraz się nagra. Yy, co ja chciałem? Aha. Tutaj mamy w ogóle sklep, to jest market. Bardzo wielki, bo tu wszystko można kupić. Ja kupię tylko to, co mogę. To, co chcę, znaczy się tutaj kupię Hyper Beama, czyli hiperpromień i Sacred Power. Spoko. Tutaj kupię te Great Balle, bo w końcu będę łapać Pokemony. Poza wizją. Ach, Super Potion jeden, dobra, jeszcze jeden. Review trzy. Spoko, tu już nic. Idziemy dwa piętra wyżej, bo na tym nic nie ma. Na kolejnym mamy y, kamienie ewolucji. Ja sobie kupię Thunderstona właśnie dla Eevee. Y, inne też kupię, ale to tylko do Pokemonów, których będę, m, będzie trzeba ewoluować w boksie, żeby wam pokazać właśnie. A, coś, aha, właśnie, nauczyć.
Eevee ataków, których może lub chce nauczyć. Helping Hand. On ma tylko Quick Attack, resztę to jest bezużyteczne. Teraz ma jeszcze Dig zamiast Helping Hand. Shockwave dopiero będzie mógł się nauczyć, jak y, właśnie wyewoluuje go w elektrycznego Pokemona. Sand Attack. Spoko. I już ciekawego nic nie ma. Y, Co ja potrzebuję oczywiście. W ten odcinek będzie krótki, następny będzie już dłuższy, bo tutaj mamy jakby dwa zadania. Pierwsze jest pokonanie zespołu R, a drugie liderka. Pokonanie zespołu R jest właśnie w salonie gier, bo niektórzy to właśnie o tym mówią. Tu dostajemy pokrowiec na żetony, właśnie wam pokażę, jak żetony y, zdobywać. Ja się w to pobawię jak y, poza wizją. Y, spoko. Tutaj właśnie pogadajmy z kilkoma. Y, tam nam też nie da. Y, ten dał nam. Ten dziadek może nam da. Nie dał. O, dwadzieścia i ten też nam da dwadzieścia i będzie tyle, co można. Spoko. Ja właśnie zagram, wam pokażę. Miałem pięćdziesiąt, nic nie wygrałem. Spoko. Patrzcie, jak ja tracę. Pech, normalnie pech dziś. Spoko, wygrałem coś, ale i tak mało, bardzo. Znowu. Chcę mieć pięćdziesiąt przynajmniej. Ponad pięćdziesiąt, o. Teraz na szybko chcę spróbować mieć to ponad pięćdziesiąt. O, patrzcie, cały czas wygrywamy to pod dwa gdzieś, a tracę trzy. Dobra, nie bawię się w to już. Hazard głupi. No fuck, chcę wyjść. E, dobrze. Pójdziemy do ciekawego miejsca, gdzie dostaniemy H M Fly. Jest to przydatna rzecz. Nie obowiązkowa, ale przydatna i bardzo dobry atak, moim zdaniem oczywiście. Ja potrzebuję Gyaradosa, bo to będzie podwójna walka. Gyarados i Eevee, spoko. Tu będą e, Rapidash i Ninetales. Właśnie Gyarados e, jest wody, więc da sobie radę. Eevee jest e, co prawda normalnym, ale chcę, żeby dostał expa i ma atak e, ziemny, czyli e, zabierze im trochę. E, spoko. Oj, pewnie się potknie. Jest, nie potknął się. I to już po Ninetalasie, teraz jeszcze Rapidash został i zobaczmy, ile Eevee mu zabierze. Na pewno nie więcej niż Gyarados. No właśnie, bo to niemożliwe. Kry... Nie, nie, nie był krytyczny? Spoko.
Nie dostaliśmy levela. Odcinek naprawdę krótki będzie. Drugi będzie dłuższy, do trzydziestu minut będzie dosięgał. Ten, nie wiem, ledwo może piętnaście. No i właśnie H M Fly. No i to prawie koniec już odcinka. Teraz idziemy właśnie zawalczyć tylko z liderką i będzie koniec. A liderka nie będzie trudna, bo ma Pokemony typu... Yy, jakiego typu? Trawiastego, tak. Mogę użyć Fercheda, ale Ferched jest off-speederem, a ja mam oznakę do trzydziestu, że mogę trenować Pokemony do trzydziestego, czyli off-speedery, czyli nie będzie się mnie słuchał już Ferched. Więc muszę, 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 muszę. Co ja muszę? Fuck. Szybko mówię, bo właśnie chcę szybko zakończyć i nie pamiętam, co chcę powiedzieć. Trawiaste właśnie, nie będzie się mnie słuchał, ale yy, większość trawiastych jest, ma drugi typ trujący, czyli sobie użyję Kadabry. Tylko że czy on miał tą rzecz, a ja wątpię, że będę mieć. Właśnie, nie mam tej rzeczy. Czyli ta walka będzie trochę dłuższa, bo chcę, żeby Eevee dostał expa. Tak, Eevee. Szybko idź, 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 idź. Spoko. Jak już mówiłem, trzeci raz próbuję już nagrać ten odcinek. E, e, nie Ferchet, Kadabra. Jeszcze nas uśpił. Nie, nie, nie. Ja tutaj zasypiam. Właśnie. Jest, dobrze, Kadabra wstał szybko bardzo. Każdy z nich poszedłby na hita, nawet by mnie nie dotknęli, no ale że muszę Eevee expić, to wiecie. Będzie to całkowicie inaczej. Cholera. Eevee niedługo dwudziesty szósty level. No niedługo, za chwilę. Synchronizacja. Ivy Pingwin nie może być zatruty. Spoko. Teraz muszę szybko wyleczyć swojego Pokemona. Antidotum, daj Kadabrze. Wymienię sobie Kadabrę bliżej, żebym nie musiał tyle czekać. Spoko. I po tej walce już Eevee powinien dostać level dwudziesty szósty. Ja ewoluuję Eevee na dwudziestym dziewiątym, bo na dwudziestym dziewiątym powinien dostać atak Bite, a ja chcę, żeby dostał jakiś inny atak. Jeśli będzie mieć Bite, to z kolejną liderką będzie łatwiej, yy, bo Bite jest typu mrocznego i wtedy się przyda, czyli Eevee sobie pod expi mocniej. Ale nie wiem, czy na pewno Bite będzie mógł. Nie jestem pewien.
Tak myślę, że no, o ile dobrze pamiętam, to właśnie na dwudziestym dziewiątym dostaje atak Bite, jako Eevee. dwudziesty szósty. No i fajnie wygląda naprawdę ten Eevee. Już te ich wyższe formy e, głupio naprawdę. Nie podobają mi się. Kadabra sparaliżowany. O, dobrze, miał Cherry Bear, czyli się odparaliżował. Bo mu dałem Bellsprout teraz znowu. <clears throat> Bellsprouta w tej serii nie można złapać właśnie. To jest głupie. Nie podoba mi się za bardzo, bo Bellsprouta nie można złapać, czyli nie mam pod, pod niby misję od Oaka główną. Główna misja w Pokemonach w grze. Zdobyć, pokonać Elitarą czwórkę, zdobyć wszystkie odznaki, pokonać dwa razy w sumie Elitarą czwórkę. Tak, trzeba dwa razy. Za drugim razem już będzie silniejsza. My będziemy oczywiście dwa razy ją niszczyć. Ale co, do czego ja brnę? Że ma Oak nam jeszcze dał zadanie zdobyć wszystkie rodzaje Pokemonów. Ale jak wszystkie? Jakoś Bellsprouta nie można złapać. Nie tylko Bellsprouta. Hitmonlee i, i Hitmonchana też nie można złapać. I się dostaje. Można wybrać albo Hitmonlee, albo oj, oj, oj. Właśnie Hitmonlee albo Hitmonchana. No, jeśli wybierzemy te, albo tego, albo tego. O, słuchajcie. Pewnie farta miałem. Ale spoko. Szybko wrócę do miasta. Yy, właśnie. Bo jeśli wybierzemy Hitmonlee, nie będziemy mogli mieć Hitmonchana. Wybierzemy Hitmonchana, nie będzie można Hitmonlee wybrać. No i to takie Hitmonlee. Ja sobie wezmę oczywiście Hitmonlee. Chociaż Hitmonchana, co ja mówię. Ale nie, nie będę go nosić. Nie, nie podoba mi się za bardzo ten Pokémon. W sumie zobaczę. Jednego Pokemona mi brakuje, żeby mieć pełny skład. Ja już wiem jakiego. No ale to dopiero w kolejnym mieście będzie można złapać tego Pokemona. Właśnie zamiast Eevee myślałem nad Taurosem, no ale Taurosa mi się nie chce, bo Taurosa e, nigdy nie miałem, nie nosiłem go się znaczy. I czy właśnie czy Eevee też nigdy. Ja teraz sobie Eevee będę chciał. Właśnie, bo nie ma elektrycznego, to mi się przyda. E, właśnie Bulbasaur to jest, e, zwłaszcza on jest trującą. Bardzo.
Ciekawe, jakie Pokemony będzie mieć liderka. Ja pamiętam yy, tego jednego. W sumie to dwa. Nie pamiętam, ile ona ma, no ale dwa pamiętam. Jest to trzecia forma Odisha. Yy, I jest yy, Gloom, czyli druga forma Odisha. Nie wiem, czy te dwa. Oj, dobrze, że mnie nie uśpił ani nic takiego. Nie miałem zmiany stanu. trzydziesty szósty level, czy będzie miał Kadabra przed liderką? Jeszcze trzy walki i potem liderka. Cholera. Denerwuje mnie naprawdę to. W tym odcinku na pewno Eevee nie będzie właśnie y, miał dwudziestego dziewiątego. W następnym będzie mieć na osiemdziesiąt dziewięć procent. Bo będzie dużo walk, naprawdę. Możecie się przygotować na odcinek z samymi walkami prawie że. Jeśli odcinek będzie trzydzieści minut trwał, dwadzieścia minut y, na walki poświęcimy. O ja... No właśnie, Gloom, wyższa forma tego Odisha, my też złapaliśmy, żeby mieć e, właśnie trzecią formę Odisha, czyli Vileplume, Vileplume chyba tak się wymawia, trzeba mieć e, Life Stone'a, kamień e, trawiasty. trzydziesty szósty. O, Psychic, na to czekałem, nareszcie Psychic. Ja zamienię za... Za, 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 za. Za co? Za co ja to wymienię? No, skleroza normalnie. Za Seismic Toss. Za to raczej. Oszty. Jeszcze dwie walki. Oby miała jednego Pokemona. Nie, nie. Jeszcze raz nie. Dobrze, szybko, postaraj się. Jeszcze sparaliżował cię. Nie chce mi się tyle wymieniać. Może sobie akurat Eevee poradzi. Dobrze, że jest sparaliżowany dość, no bo paraliż e, zbyt często się nie objawia, jeśli ma się farta. Właśnie, jak widzimy. I już nie będzie mógł nas ani zatruć, ani uśpić, ani innych takich. Uż. Cholera, Secret Power. Oj, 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 dużo nie robi. Naprawdę dużo nie robi Eevee'emu. Nie wiedziałem, że Eevee aż tak dobry. Myślałem, że to bardzo słabiutki Pokémon, bo walczyłem zawsze z nim na silniejszych. Ale spoko.
Gloom, na Glooma już wymienię, bo już mało ma H P dość. No, w sumie gdyby walczył do końca Eevee, mógłby dwudziesty dziewiąty uzyskać. Ivysaur. Jak teraz ma dwudziesty siódmy, już prawie dwudziesty ósmy. Gdyby pokonał sam liderkę, mógłby naprawdę dostać już yy, poziom dwudziesty dziewiąty. Spoko. Będę musieć i tak iść, wrócić się do yy, Poké Center. Spoko. Ostatni trener i liderka nareszcie. Execute. Jest to Pokémon. Tego można złapać, ja go nie będę nosił, nosiłem. Jego wyż-, wyższa forma to Exeggutor. On jest tylko trawiasty, dlatego tak źle podziałało to. Że zapomniałem. No ale spoko, nie ma szans. Jeśli teraz trafi, to już po nim. Po niej, bo to akurat żeńska forma była. Ale spoko. Szybko teraz do Poké Center i z liderką. <clears throat> No nie blokujcie mi drogi, głupie Pokemony. Przechodnie. Szybciej, szybciej, szybciej. Nawet myślałem, że ten odcinek będzie trwał, nie wiem, dziesięć piętnaście minut, a chyba trwa nawet do dwudziestu dojdzie. Ale spoko. Teraz szybko liderka, nareszcie, Gardenia, o ile dobrze pamiętam. Witaj, piękna pogoda, prawda? Jesteś tak, jest tak przyjemnie. Ojejku, chyba po-, odpłynęłam. Witaj, nazywam się Erika. Erika, no właśnie. Jestem liderką sali w Kieldon. Gardenia to była w, y, Diament i Perła. Jestem studentką sztuki ora-, aranżacji kwiatów. Moje Pokemony są wyłącznie typu trawiastego. Och, przepraszam, nie miałem pojęcia, że chciałeś mnie wyzwać. Niech będzie, ale wiedz, że wygram. Tak, tylko trawiastego, ale i poboczne to trujące, ale spoko. Giga Drain. Ten atak dostaniemy, jak widać. A nie, bo to krytyczny, dlatego nam tyle zabrał. Fu. Też mogę tak Giga Drain. Ha, ha, ha. Psychik. Poznaj moc psychicznego Pokemona. I dwudziesty ósmy level. Tangela. Czyli jednak się myliłem z tymi, jakie będzie mieć Pokemony. Jednak będzie mieć y, inne. Myślałem, no ale spoko, pomyliłem się.
Użyję teraz Psybeam. I to będzie jej główny Pokémon Gloom albo właśnie Vileplume. Vileplume właśnie. W Pokémonach, w anime bym miała Glooma jako głównego i tylko Gloomem walczyła. Tam w ogóle wszyscy prawie używali tylko jednego Pokemona, nie mało jaki bym miał dwa Pokemony. Użyję Psybeama, to powinno rozwalić Vilepluma. No właśnie, nawet Confusion by chyba rozwaliło. Och, przyznaję porażkę, jesteś niesamowicie silny. Muszę wręczyć ci Rainbow Badge. Rainbow Badge powoduje, że posłuszne będą Pokémon do levela pięćdziesiątego. Pozwala też używać Strength Pokémon poza walką. Proszę weź ze sobą jeszcze to. My otrzymaliśmy ten Eriki, czyli Giga Drain. Połowę zadawanych obrażeń przez ten atak leczy twojego Pokemona. Czy nie zgodzi się, że to cudowny ruch? No, może być. Spoko. Jakiego ja mam Pokemona trawiastego mam? Nie mam. Spoko, to nie nauczę. No to już będziemy kończyć. Zobaczymy, ile brakuje Eevee do kolejnego levela. Połowę. A wiecie co? Jeszcze to sprawdzę na szybkiego. Na szybko. Wiem, co zrobimy. Zrobimy kawałek misji tej, co mieliśmy zrobić w kolejnym odcinku, żeby ewoluował nam Eevee i żebyście zobaczyli jego ewolucję. Mam nadzieję, że to dobry pomysł. Nie będziemy to przedłużać do kolejnego. Pilnuję tego plakatu, spadaj, bo oberwiesz. Plakatu pilnuję. Ło, boję się ciebie, naprawdę. Oj, Raticate. Naprawdę. Jeśli on użyje Hyperfanga, a już nie mówię o super Hyperfangu, no to mogło być naprawdę krucho, właśnie. Połowę życia. I to nawet nie krytykiem. Ale udało się. Zuba, to już będzie trochę łatwiej, no ale trudniej, bo znowu nie mogę użyć. Och! Po co ja mówiłem, że będzie trudniej? Kryjówka zespołu R mogła zostać odkryta, lepiej powiem szefowi. Hej, przełącznik za plakatem. Wciśnijmy go, no i spoko. I jesteśmy na pierwszym piętrze kryjówki zespołu R. I tutaj właśnie pokonamy ich szefa. Lepiej nie będę ryzykować, użyję Fire Sheda. Fire Ace. Oj, mogę użyć Fly, żebyście zobaczyli, jaki to atak. Ale spoko.
Raticate kolejny. Szybko Eevee, Eevee, postaraj się dostać expa. No po tej walce powinien już. Pokażę wam atak Flame. Jest to atak tak jak Dig, dopiero w drugiej turze. I nie można go trafić. Jest jakiś tam walczący potrafi go trafić, no ale spoko. Właśnie spudłował. Silny atak, naprawdę. I dwudziesty dziewiąty. No i nie nauczył się pewnie. Nie. Dobra, nie będę czekać. Dostanę w nagrodę co innego. Ewolucję. I patrzcie. Eevee ewoluuje. I kto to będzie? Co? Eevee ewoluuje? Kto to będzie? Kto to będzie? Kto to będzie? Uuu, wygląda jak jakiś pies, kot, który się, sierść mu stanęła. Uuu, fajnie. Gratulacje, twój Eevee ewoluował w Jolteona. I mamy teraz Jolteona. Tego nauczymy. Nauczymy hiper... Może się nauczy hiperpromienia. Świetnie. Na pewno go nauczę. Patrzcie. Hiperpromień. Jednak on taki mocny, myślałem, że słabszy o wiele. Hyper Beam. Moc sto pięćdziesiąt. Dotkliwy rażący atak zmuszający wroga do tury odpoczynku. Bardzo potężny. Myślę, że on słuch nie ma tyle. Nie wiedziałem, że on taki silny. Coś mi się pomyliło. No i teraz Shockwave. Nie jest zbyt silny, no ale... Yy, dobrze. Za Quick Attack. Najlepszy atak elektryczny to Thunder. Bardzo potężny. Żaden Pokémon wodny ani latający się nie oprze. No ale dalej idziemy dopiero w następnym odcinku. Yy, miał być bite, nie ma bajta. No to yy, niech się pocałuje, za przeproszeniem w dupę. No to ja, yy, no to ja już kończę na dziś. No to oceniajcie, komentujcie, no i subskrybujcie. Czołem, narka.